Dzień dobry Państwu. Witam w 38. dniu przygody z paulowniami. Mamy 11 września 2024 roku i zaczynamy podsumowanie sezonu. Mamy godzinę 8:30, a na termometrze jedynie 13 stopni Celsjusza. Już widać po samych paulowniach, że tego typu jesienna pogoda, która się rozpoczęła, nie sprzyja ich wzrostom. Niekorzystne warunki dla paulowni widać też po liściach, jak są jakby zwiędnięte. Brak słońca i ta niska temperatura powodują to, że one się nie wznoszą, tak jak to zwyczajnie latem bywa. Ten rok na ten moment jest jeszcze dość łaskawy, jeśli chodzi o pogodę. Bo bywały wcześniejsze lata, w których o tej porze roku, we wrześniu, w pierwszej połowie, pojawiały się już pierwsze porządne przymrozki. Nie liczę na to, że będzie powtórka z ubiegłego roku, gdzie jeszcze w październiku mieliśmy piękną, słoneczną pogodę i paulownie u mnie zawiązały pąki kwiatowe, ale mam nadzieję, że przynajmniej nie będzie przymrozków i jeszcze podrosną kilka centymetrów, aby przyszły rok zacząć od tego właściwego pułapu, czyli od tego minimum 3 metrów. Z obserwacji prowadzonych w poprzednich latach jasno wynikało, że paulownia zaczyna proces drewnienia dość późno. W tym roku, z racji tej, że też są to drzewa rosnące już na starych korzeniach, proces rozpoczął się już dobry miesiąc temu. Na początku sierpnia można było obserwować już pierwsze efekty drewnienia. A tutaj proszę zobaczyć, jak to mniej więcej wygląda i o co chodzi z tym drewnieniem. Tutaj mamy metr wysokości, a samo drewnienie polega na tym, że zmienia się struktura tkanki, drzewo przygotowuje się do zimy. I te wszystkie prążki, te linie pionowe, takie jaśniejsze, to ślad po tym albo efekt tego, że pień drewnieje, czyli jest po prostu bezpieczny pod kątem odporności na mróz. Tutaj akurat w tym przypadku mamy już drewnienie, proces drewnienia na wysokości około 1,5 metra. Wszystkie drzewa, które tutaj obserwuję, już uległy dawno procesowi drewnienia. Drewnieją w dobrym tempie, tak mi się przynajmniej wydaje. Każde przekroczyło ten poziom tego 1 metra 120 centymetrów. No, trzeba pamiętać, że one właśnie rosną na tym już starym korzeniu, ale wygląda to dość optymistycznie. Jeszcze tylko tak krótko powtórzę.
Efekt drewnienia widać najbardziej po tych pionowych, nieregularnych liniach, tych jaśniejszych. To oznacza, że pień wszedł w proces drewnienia, drewnieje i będzie odporny na przymrozki lub w ogóle mrozy. Potem wystarczy go tylko pobielić i spokojnie możemy czekać do wiosny. Drzewa nie powinny w ogóle mieć problemu z przezimowaniem. Jak widać, pogoda jest ponura, jesienna, wilgotna, powietrze zamglone, ale czymże jest to wszystko w stosunku do tego, co się tutaj dzieje? Szanowni Państwo, w szóstym roku obserwacji tych roślin, ich wzrostu, przyszedł kolejny sezon, w którym paulownia u mnie wykształcać zaczęła pąki kwiatowe, które rozwiną się, czyli drzewa zakwitną w przyszłym roku na wiosnę. Proszę zobaczyć, jak to wygląda. Wystrzeliły w ciągu kilku dni i dopiero dzisiaj je tak naprawdę zobaczyłem. I to nie jest jedyny przypadek, z którym tutaj mamy do czynienia, bo tego typu gałązki pojawiły się u mnie już na kilku drzewach. To drzewko, które przed chwileczką pokazywałem, to jest to najmniej przeze mnie lubiane, bo najbardziej lubiane przez dzięcioły, które zresztą dopadłem tu swego czasu i kiedyś może pokażę krótką migawkę, jak dzięcioł u mnie obrabia, chociaż nie paulownię, sosnę, ale pokażę takie niewyraźne zdjęcia. Rzeczywiście otwory w paulowni robi dzięcioł. A tutaj jest kolejne drzewo, które wykształciło już pąki kwiatowe. Ja ich wprawdzie tutaj nie jestem w stanie za bardzo dokładnie pokazać, bo jest to bardzo wysoko, ale musicie mi Państwo uwierzyć na słowo. Są drzewa, które rzeczywiście już potrafią na początku września wykształcić pąki kwiatowe. Tu jest kolejne drzewo, kolejna korona. To są te dwa drzewa, które zostawiłem już jak gdyby z koroną. No i rzeczywiście pracują nad tym, by na wiosnę zakwitnąć. I tak jak już wspomniałem, takich drzew jest kilka. Tu jest kolejne, więc cóż, pozostaje mi tylko je obserwować i liczyć na to, że przetrwają tą zimę, że ta zima będzie w miarę łagodna, a na wiosnę przyszłego roku może zobaczymy jakieś kwiaty, chociaż trudno mi w to uwierzyć. Obserwuję tutaj 34 drzewa łącznie.
Wśród nich 15 jest cały czas poddanych pomiarom. Oprócz nich ponad 10 sztuk, 10, 11, jak dobrze pamiętam, przekroczyło w tym roku 3 metry wzrostu. Więc na 34 drzewa można przyjąć, że około 15, 17 przekroczyło 3 metry. Więc dla mnie jest to jak gdyby taka miara tego, na co można liczyć potencjalnie na plantacji. 50% drzew będzie rosło właściwie i szybko, a drugie 50% no niestety będziemy musieli na nie trochę poczekać. Są drzewa, którym nie pomaga nawet intensywne nawożenie. Chociaż rzeczywiście azot podawany w tym roku w takich bardzo dużych ilościach, nawet na tego mojego najmniejszego krzaczka wpłynął bardzo pozytywnie. 134 cm na ostatni poniedziałek, czyli 9 września, to naprawdę wyczyn nie lada. W tym miejscu chciałem podziękować jednemu z widzów, który podesłał pewien komentarz o tym, że paulowni azotem zabić się nie da. Napisał również, że 50 gramów tygodniowo azotu jest jakby w sam raz, powoduje to zdecydowanie dużo szybszy przyrost. No i w związku z tym myślę, że w przyszłym roku na tej plantacji i tam za zagajnikiem spróbujemy tych 50 gramów na każdą roślinę tygodniowo i będziemy obserwowali, czy rzeczywiście da to tak spektakularne efekty. Dziś jednak już wiadomo, że paulownia rzeczywiście jest ogromnie paliwożerna, no i bez azotu nie ma szans. Próbowałem w tym roku i azotu, i mikroelementów, i innych nawozów z innymi składnikami jak gdyby. Natomiast rzeczywiście azot stymuluje ją do wzrostu bardzo, bardziej niż cokolwiek innego. Paulownia generalnie wygląda na to, że bardzo dobrze sobie radzi rzeczywiście na każdym gruncie, ale żeby szybko rosła, potrzebuje ogromnych ilości azotu. Na koniec dzisiejszego filmu pokażę też oczywiście podsumowanie, tabelkę, którą prowadzę od ponad 2 miesięcy i dla Państwa, którzy do tej pory dotrwali, mam nadzieję, że dotrwają do końca, że dotrwacie do końca, pokażę jeszcze coś, czego tutaj nigdy byśmy się nie spodziewali. To, że paulownia kwitnie i owocuje w wielu rejonach Europy, to, że rosną tego typu drzewa w Kijowie na przykład na Ukrainie, czy w czeskiej Pradze, to już zresztą w czeskiej Pradze pokazywałem nawet, no to proszę sobie wyobrazić, że w tym roku będąc tam, Napotkałem paulownię i owocującą, i zawiązującą pąki, bo tak naprawdę odbywa się to jak gdyby równolegle. I przywiozłem coś, żeby Państwu pokazać. No i zaraz do tego przejdziemy. A tu jest moja drabina, żebyście Państwo zobaczyli, jaki mamy przyrost jednoroczny na drzewie. To obrazek dla niedowiarków, którzy mają wątpliwości, że to drzewo może tak szybko rosnąć. No, mamy jakby taki tutejszy rekord, ponieważ ta paulownia w tym roku, czyli w jednym sezonie, na ten moment, czyli na 11 września 2024 roku, przekroczyła 4 metry 40 centymetrów. A teraz obiecana niespodzianka. Pokażę rzadkość, która jest w naszym klimacie, w naszej strefie, w naszym kraju rzadko spotykana. Chociaż wiem, że są wśród Państwa właściciele paulowni, która i kwitła, i owocowała. Ale proszę zobaczyć. Owocostany paulowni przywiezione z Pragi. Tak wyglądają, mają taką wielkość, są różnej wielkości zresztą, bo są tak naprawdę w ogromnych gronach, więc małe nie są. No i w tym czymś znajdują się nasionka. Żeby tak nie być gołosłownym, jak to na przykład wygląda z tymi nasionkami. Nasion Państwu nie pokażę, bo ich nie mam, ale pokażę, jak wyglądają pełne owocostany już po wydaniu nasion. Tak wygląda całe grono owocostanów paulowni po wysypaniu nasion i ono już jest zasuszone. W takim stanie było na drzewie i tak je zdjąłem. No, wygląda bardzo egzotycznie, w ogóle nietypowo jak na to wszystko, co na co dzień oglądamy w ogrodach. Warte tak naprawdę zasuszenia, no w takiej formie jak teraz tutaj jest, prawda? Myślę, że byłoby piękną ozdobą niejednej dekoracji, niejednego wazonu w domu. A teraz zapraszam Państwa na krótkie rozważania na temat tabelki, czyli tempa wzrostów paulowni w tym sezonie. Teraz szybka analiza wszystkich danych, które udało się zebrać na przestrzeni ponad 2 miesięcy. Okazuje się, że tylko w 2 tygodniach, w czasie 2 poniedziałków, średni przyrost tych 15 drzew przekroczył 20 cm. Generalnie w większości przypadków było to gdzieś na granicy 20 cm i na tym się kończyło.
Przyrost procentowy jako taki w stosunku do wysokości drzewa okazuje się, że niewielkie ma znaczenie, bo im drzewo wyższe, tym przyrost procentowy spada. Nie ma takiej możliwości, żeby tygodniowy przyrost był proporcjonalny do wysokości drzewa. No, cały czas musiałby ten przyrost jak gdyby się powiększać, czyli drzewo mając powiedzmy 4 metry musiałoby przyrastać ponad 40 cm, żeby osiągnąć 10%. No to to byłoby szaleństwo. I tak jak tutaj widać nawet, mamy 26 sierpnia 9% przyrost, mimo iż w centymetrach około 20. Potem mamy 2 września, przekroczyliśmy te 20 cm magiczne, przyrost średni spadł. Tu mamy niecałe 20 cm i przyrost procentowy średni spadł również, więc uważam, że mierzenie procentowe przyrostu niewielkie ma znaczenie. Oczywiście ogółem w całym badaniu jak gdyby, no to będzie można przyjąć jakieś współczynniki średnie procentowe dla całej plantacji, które będą jakimś tam miernikiem tego tempa wzrostu. Natomiast najważniejszą rzeczą jest to, że średnia wzrostu dla 15 badanych roślin w tym sezonie to jest 277 cm. 9 września. Jeżeli przymrozków nie będzie jeszcze przez jakieś 2-3 tygodnie, no to jest szansa, że średnia wyjdzie nam 3 metry. No to to by było szaleństwo. No ale jednocześnie piękna chwila i uwieńczenie tego, że rzeczywiście się da. Dowód na to, że się da. Nawet w tak ekstremalnym klimacie i na tak słabej ziemi, jaka jest u mnie. No i teraz proszę zobaczyć, co wyszło tego 9 września. Tu mieliśmy przyrost 30 cm, prawie 30, 36 nawet, 29, 26, no i tu mamy 22. Więc tych takich sensownych przyrostów jest sporo, ale z kolei w takich typowych maluchach tu mieliśmy kolejny raz 2 cm, tu mieliśmy 7 jeszcze 2 tygodnie temu, potem znowu 2 i 2, już 15 tutaj, 11, więc ta średnia, myślę, że w takim zestawieniu wielkości drzew ta średnia jest bardzo miarodajna. I nie łudziłbym się, że będzie jakoś wybitnie większa. Jeżeli ktoś chce robić kalkulację dla plantacji, to z tego, co tutaj widać, można przyjąć, że taka będzie najbardziej rzeczywista wartość przyrostu średniego dla każdej plantacji. Wyjątkiem może być plantacja usytuowana na bardzo dobrej ziemi, a do tego jeszcze porządnie nawożona i nawodniona.
Ale to o takich nie mówimy, bo to są ekstremalne przypadki, bardzo rzadkie i rzadko spotykane grunty na terenie Polski. W każdym razie, biorąc pod uwagę ekonomikę tego przedsięwzięcia, jeżeli rzeczywiście da się doprowadzić do tego, że w jednym sezonie drzewo przekroczy czy dobije wzrostem do 3 metrów, to spokojnie możemy planować plantację. Wszystkim, którzy w ogóle myślą o założeniu jakiejkolwiek plantacji, proponuję, tak jak w wielu rozmowach z Państwem, tych indywidualnych rozmowach, proponuję kupić te kilka, kilkanaście sadzonek, posadzić na planowanym gruncie i poobserwować 1-2 sezony. Zobaczyć, czy te rośliny rzeczywiście sprawdzają się, dają radę na tym, a nie innym stanowisku i dopiero wtedy wydawać pieniądze na sadzonki, obsadzać i zajmować się tym już wtedy w pełni profesjonalnie, jak rolnik swoimi innymi uprawami. Na dzisiaj to tyle. Żegnam Państwa. Do następnego razu. Mam nadzieję, że szybko się zobaczymy, bo materiałów w tym roku jest jakoś wybitnie dużo. Do widzenia. Do usłyszenia.